Z Oskarem. Drodzy Państwo, każda zrzucona tyczka to pięć punktów karnych. Każda niezaliczona strefa, czyli jeżeli pies nie dotknie chociaż częścią łapy czerwonych obiektów wymalowanych na palisadzie czy też na kładce, też pięć punktów karnych. Zrzucenie niestety na murku elementu murka także jest pięć punktów karnych, ale proszę zobaczyć, z jaką radością biegnie Aleksandra z Szarikiem, Szarik z Miksem. Państwo widzicie, że wszystkie pieski mogą bawić się w agility. Te nierasowe także. Z tą tylko małą różnicą, że nierasowe niestety nie są dopuszczane do Mistrzostw Polski i, i dalej, czyli Mistrzostw Europy czy świata. Natomiast są też równie słodkie i pięknie wykonują to zadanie, jakim jest współpraca na torze niczym. Brawa dla tej pary.